Hola amigos.
Hej, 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 witamy Was dzisiaj w krótkim odcinku, w którym opowiemy o oświetleniu tylnym,
Zadnim.
zadnim. Od ProXa otrzymaliśmy nowe lampki i w ofercie ich, i dla nas też są nowe. Nie będziemy za dużo gadać o technicznych sprawach. Kilka faktów jednak trzeba powiedzieć.
Dla tych, którym nie chce się czytać.
Tak, bo mogą to usłyszeć. Więc lampki, jakie mamy, to ProX Phoenix 1 i 2. Techniczne sprawy. Dwie lampy, jedna większa, druga mniejsza. Większa moc 100 lumenów, natomiast ta mniejsza ma 50 lumenów. Bateria. Większa ma 800 mAh, mniejsza 350 z tego co kojarzę mAh, co daje przedział czasowy działania mniej więcej od godziny na najmocniejszym trybie do na tym najbardziej energooszczędnym. Ta mniejsza chyba ma 10 godzin, a ta większa chyba 15, tak mi się wydaje. Miałem wrażenie, że będą mniejsze, troszeczkę bardziej takie kompaktowe, aero jakieś, ale są dość duże, natomiast no
Fajne, bo widać z boku, nie? Nie tylko nie świecą w tył, tylko mają szeroki zakres świecenia.
tak, właśnie. Dokładnie, zakres świecenia jest 180 stopni, tak przynajmniej podaje producent. Lampy zrobione są z diod COB, co powinno przekładać się na dłuższy czas działania według tego, co jest napisane w internecie. O tym czasie działania to sobie za chwilę pogadamy. Natomiast co jest fajne w tych COB, to fikuśne kształty, które można nimi robić. I właśnie tutaj macie przykład, że to nie jest prosta, zwykła dioda, jakaś tam lampka, która jest na płasko robiona. Mają jakieś tam kontury, zakrzywienia. Mamy jeszcze jedną, nie pamiętam nazwy, ale też jest taka,
Fajne, półokrągłe.
tak, półokrągła.
Mhm.
Największa bolączka lamp, czy właściwie oświetlenia tylnego ProXa to czas działania, według mnie.
Znaczy nie tylko ProXa, bo sobie właśnie sprawdziłam jakąś tam inną lampkę. <laughs> To też no, krótki czas działania, bo dla mnie 10 godzin to jest krótko, bo no wcześniej jak miałam jakieś lampki na baterię, nie, no to po prostu wrzucasz tam baterię i za rok sobie wymieniasz, nie?
No. Tak.
A ta lampka ci miga i miga i miga. Co jazdę, co drugą jazdę, co trzecią jazdę trzeba ładować.
No.
Ja później o tym nie pamiętam i
Tak, i w czasie jazdy czasami potrafię zgasić się, zgasnąć.
no. No fakt, że wtedy wiesz, no nie korzysta się z tych baterii, tak?
Pamiętajcie, że
Czyli niby to jest takie bardziej eko.
Niby eko, no to jest kwestia,
A, no, tak, bo mamy akumulatorki. Mhm.
no kwestia eko. Wszystko, co dla mnie działa na jakąś tam prąd czy energię, to nie jest eko, no bo nie może być eko, chyba że się ładuje słońcem.
No, na przykład. A,
No ogólnie fajnie, bo ona jest bardziej widoczna. Ja mam ogólnie lampkę, która działa niby do 200 godzin.
tak, mniej więcej.
No tak podaje producent, akurat ja.
Pamiętajcie, że to, co podaje producent, to jest w pewnych konkretnych warunkach laboratoryjnych i
No ja w moim laboratorium akurat sprawdzam, czy to faktycznie będzie świecić 200 godzin.
tak. Sprawdzamy, czy 200 godzin. Już wiemy, że nie będzie pewnie świecić.
Już zakładam, że nie będzie. No i ona jest taka mniej widoczna, tak, na tym trybie energooszczędnym, także ta lampka jest pod tym względem lepsza, ta Pro Xa.
Tak.
No i <laughs> ładniejsza, tak, no bo też jakoś tak przyciąga uwagę.
Tak, no jasne.
No dlatego najlepiej mieć dwie, nie?
Tak, coś za coś.
<laughs> Tak stwierdziłam, że
Jak chcecie fajną, no to może nie działać tak długo, jak chcecie. Długo działającą to może nie być jakaś tam nie wiadomo z jakimi wodotryskami, aczkolwiek są pewne fajne lampki, które można tam sobie dobrać też pod wyglądem. Nasz kolega Piotr taką ma, działa dość długo i no, ale swoje też trzeba zapłacić, no wiadomo.
dać.
A każda z nich ma 8 trybów i tymi trybami, mimo że są w budowie bardzo podobne, tymi trybami się różnią. Nie są takie same.
Dla mnie duża ma ładniejsze tryby.
Tak, dużo ma takie fajniejsze tryby. Nie wiem, teraz powiedzmy, że możecie sobie popatrzeć na wszystkie tryby, jak to tutaj wygląda z tymi lampami. Kwestia ładowania to też było tam powiedzmy kilka godzin. Nowość, którą zauważyłem, to jest ładowanie USB-C, a nie na stare USB, które było we wcześniejszych lampkach. Z wodoszczelnością też jakoś dużego problemu nie ma, tam pewnie jest IPX4, czyli zachlapania jakieś tam ewentualnie coś takiego. To nie jest rower wodny, pamiętajcie, tylko rower normalny.
No czasem się zastanawiam nad tym, na jakim my jeździmy w końcu.
No czasami tak.
No jest widoczna, no to jest najważniejsze chyba, to o to chodzi głównie w lampce, tak, żeby...
Mhm. Tak, jakoś tam uwagę kierowców czy innych rowerzystów ostatnio dużo wypadków jest, żeby skupiała na jakimś tam punkcie dziwnym, który gdzieś mryga, miga, świeci, błyska. I tyle. Mocowanie tej lampki mogłoby być, myślę, lepsze. Przynajmniej na te sztyce 27,2 mm nie do końca spełnia, powiedzmy, nasze wymagania. Jak źle przypniecie, nie pomyślicie, to będzie luźna. Trochę by mogli to tutaj usprawnić, ale już tam okej. No dobrze, myślę, że chyba rozwialiśmy tutaj wszystkie jakieś wątpliwości, czy wszystkie jakieś kwestie związane z tymi lampkami, tak na, powiedzmy, drugi rzut oka.
Bo co do tego, jak one działają i czy będą działać długo, w sensie takim, czy się nie popsują, to pewnie powiemy, czy moglibyśmy powiedzieć za jakiś czas, rok, dwa.
Wyjdzie w praniu.
Przednie lampy działają, nie ma z nimi problemu, przeżyły już sporo.
Tak, przednie to jest sztos. To jest najlepsza.
Tak, przednie lampy to też to jest fakt faktem, że akumulator jest zewnętrzny, ale mniejsza z tym.
I to nie przeszkadza.
Tamta druga lampka, czy trzecia lampka właściwie, tą wcześniejszą, którą też dostaliśmy, działa cały czas, nie ma z nią żadnych problemów.
Nie świecą właśnie tylko do tyłu, tylko widać je od boku.
Mhm.
I to mi się podoba, bo ja zauważyłam właśnie, że mało osób zwraca uwagę na to, czy są widoczne od boku.
No. Mhm.
Tak jak zbliżają się do skrzyżowania, czy do przejścia, czy do przejazdu dla rowerów. Od boku nikt nie zwraca uwagi, czy ma jakiś odblask, albo czy w ogóle widać coś, bo często nie widać.
Tak, jakieś jasne elementy, może lekko odbijające jakieś. Tego właśnie te lampy akurat mają taki plus, że na boki też dość mocno widać. No, tyle. Okej. To trzymajcie się, jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach.
O lampę, bo na inne nie odpowiemy. <laughs>
<laughs> Tu gdzieś możecie sobie zerknąć też lamp przednich, wrzucimy. No, i tyle.
Zwijamy się, bo burza idzie ogólnie.
Tak, burza idzie, trzymajcie się i do następnego, siemaneczko.